Tak więc dzień dobry, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Seven Days to Die. Tylko dzisiaj nie jest Seven Days to Die, ponieważ dzisiaj gramy w Age of Darkness. Ale was zrobiłem w pieroga. <laughs> Ale was zrobiłem w pieroga. Dobra, e, nie wiem, nie wiem co oni tutaj robią. E, na początku podoba mi się, że jak widzicie, tutaj są te flagi. Mm, całkiem fajnie wygląda, bo na murach chyba też są, nie? Tak, na murach też są flagi, jak widzicie. Wszędzie są tak naprawdę flagi, no oni... Oni tak dużo tutaj tych flag dam, patrzcie, wszędzie są flagi, wszędzie, wszędzie gdzie tylko się da, te flagi dają.
Ready when you are.
Ale dobra. E, mamy siedemset golda, robi nam się Refined Workshop, więc jest całkiem, całkiem nieźle. E, to bym sobie chciał odblokować, ale nie mamy, nie mamy kamienia. To niedobrze. Mm, tu jest trochę kamienia, więc niech będzie.
Research complete.
E, Fish, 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 rybki, rybki, rybki.
Upgrade complete.
Czy tutaj gdzieś możemy sobie rybki zrobić tak, że nam jakąś fajną ilość rybek robiło? Tutaj dziewiętnaście jest. Dobra, może być. Może być. A, no pikinierów byśmy nie chcieli. Chociaż w sumie dobra, zróbmy jednego pikiniera. I ruszamy. To są te lepsze byczki, więc tutaj trzeba uważać. Aż nie powinno być aż tak źle, bo gramy też na tym mniejszym poziomie trudności. Więc jak, jak, żeby było jakoś bardzo ciężko, to się nie spodziewam raczej. Nie powinno być... O! Mamy trzeci poziom. E, na następnym poziomie będziemy mieli Claw Dasha, więc będzie całkiem nieźle. E, od razu ja bym tutaj postawił faremkę. Tylko drewno nam brakuje. E, gdzie możemy tutaj drewno postawić? Gdzieś tu, nie? Tak, dobra. Może być tu. Aż nie, nawet mamy niezły income drewna, to nie wiem, co mi go tak brakuje teraz.
Nothing for me.
E, to lepiej wracaj tu, chłopie. Albo dobra, już go dobi. Wizargo tutaj w razie, w razie czego e, zresztą może podejść. Dobra. E, ty zostaniesz tutaj, chopku. Chopku, roztropku. Postawimy tutaj Fire Sconsa. Fire Scones. Fire Scones to się nazywa, nie? Tak, Fire Scones. Ojej, oj, tutaj się widzę robi niebezpiecznie. O... Mamy tutaj... Okej. Okay. No nie, no co by robić? Dobra, dobra, Wizargo musi tutaj... Aha! Czemu Wizargo nie zaatakował?
Our buildings are under attack.
Co jest? Wizargo nie zaatakował. Znaczy, Wiza... Chciałem, żeby Wizargo użył Claw Dasha i nie użył... Go nie użył, ale tak jakby się zużyło. Więc dziwne. E, widzę, że zginął na tą kultysta. Właśnie dlatego jak nie lubię, bo wystarczy ich zostawić tylko na kilka sekund i oni już umrą. Ale to ich musimy kilku podesłać, bo przyszła ich tu niezła ilość. I myślą, że mogą robić co chcą, a nie mogą. Oj nie, nie mogą. E, naprawmy ten... Aha, nie możemy? Czemu?
Hajs, dobra. Dobra. <laughs> Tutaj tak naprawdę tak działają wolateści, że e, trzeba zraszować tyle, ile się da. E, i, i, i o, zginie ich dużo, <laughs> ale oni są tak tani, oni są w cholerę tani ci kultyści, a, a ich jest tak dużo, że, e, że jest to naprawdę dobry pomysł na obronę nawet, żeby po prostu ich tyle naspamować, zrobić sobie, nie wiem, ze trzy koszary i oni nie będą mogli się przebić, bo, bo, bo będzie tylu tych kultystów. E, tylko tak naprawdę problem będzie, żeby e, mieć wystarczający income, żeby, e, żeby ich robić cały czas. Ale też ulepszyliśmy. Ile kosztuje jedno ulepszenie? dwadzieścia sześć golda tylko? A tak, bo mamy to! piętnaście procent mniej to kosztuje. No, to, to jest super. <laughs> Jak na sam początek to mamy, to to nam się naprawdę przydało. E, ostatnio też tutaj użyłem płonących strzał. E, tym razem myślę użyjemy e, Critical Cover. E, ja tego używam... Aha. A. O, to teraz z tego co widzę, e, to znerfowali, bo kiedyś to było plus sto procent damage'a, ale i tak jest całkiem fajne. To jest teraz Wolf Blade, no myślę, że ja tego Wolf Blade'a tak naprawdę tylko używam. Ewentualnie ten Death Dance też jest całkiem fajny. No to jest słabe. E, tutaj raczej Concussive Shot. No to dwa razy szybciej się poruszają, to też trzeba brać pod uwagę, ale to ich ogłusza, więc myślę, że to jest lepsze. Dobra. E, możemy jakiś upgrade zrobić? Nie. I nie wiem, czy dobrym pomysłem byłoby pójść tę stronę, ale w sumie to ja zazwyczaj taką mam taktykę, że po prostu e, idę jak, jak, naj, jak najszybciej chcę, e, jak najszybciej chcę się dostać do złota, bo złoto tutaj jest bardzo, bardzo dobrym źródłem, źródłem pieniążków. Tutaj zrobimy coś takiego. Ale no, na Nightmare'ze tak naprawdę ty, nie można zapauzować gry. I to jest problem na Nightmare'ze, e, bo jest, bo jest w tym problem, żeby móc te jedno, tych, tym jednostka, <laughs> żeby móc tymi jednostkami dobrze sterować, bo tym bardziej jeśli na przykład kultystami gramy, no to no, wycofać ich to może być problem na czas.
Our defenses are under attack.
Dobra, ono sobie tutaj poradzi? Chyba tak, chyba sobie poradzi. Dobra, poradziła sobie. A co jeszcze musimy napra- naprawić?
Upgrade complete.
Aha, tutaj. No, no co wy tutaj stoicie w takim razie? No do ataku. Hmm.
A hero has been slain.
No i tak to wygląda. Właśnie dlatego nienawidzę grania wolatestami, nie? Na szczęście mam tutaj save'y. Save, save, save mieliśmy niedawno, więc to nie jest problem. A i dobra. Tutaj to, zas- tutaj to zasejwowaliśmy. Więc ja myślę, że tutaj się zatrzymam. E, zbudujemy sobie tutaj coś takiego. E, postawimy to. I jeszcze tutaj ta faremka. O, tutaj.
The heart still
Ty wracaj. Ty, nie, nie ty. Łuczniczkę chciałem. Dobra, teraz oni idą tutaj. Zostawimy tutaj jedną łuczniczkę albo łuczniczkę i kultystę.
Ready when you
Dasz sobie, dasz sobie radę? No, teraz tu bardziej. Okej, da sobie radę raczej. Dobra. I... O, chyba sobie nie da radę. Dobra, wy się cofnijcie. Nie, tutaj też jest problem. Niedobrze, niedobrze, naprawdę niedobrze. E, ulepszymy te domki. Aha, nie ulepszymy. No to kiepsko trochę.
Veil guide.
No i widzicie, taki jest, taki jest jego problem, bo on ma, on ma dwieście życia na trzecim poziomie, on ma sto sześćdziesiąt chyba jakoś życia na pierwszym poziomie, to jest, to jest strasznie mało. To jest zadziwiająco mało życia. A tym bardziej jako, że, że on jest, że on jest we frakcji, która jest, która jest zrobiona pod walkę wręcz. Więc to jest, abs-, to jest absurdalnie głupie. On powinien być mocniejszy, on powinien być zdecydowanie mocniejszy niż, niż to, jaki jest teraz. Ja myślę, żebyśmy sobie teraz bazar zrobili. I dasz sobie radę? Raczej tak. Tak, dasz sobie radę ty. Bo też ma tam wspar-, a nie, nie ma wsparcia łuczniczki. Ale dobra, zabiję jeszcze tego tutaj i możesz się wycofać. Tutaj jak? Ktoś coś atakował? A, tu. Tutaj myślę, żebym podeszło, podesłał tak z jedną dodatkową łuczniczkę. O, jedzenia potrzebujemy. Jedzenia zdecydowanie nam potrzeba. Wy się tu wróćcie. Jak tutaj...
Our defenses are under attack.
No. Musi, musi się podleczyć. Chwilę. Dobra, ruszaj.
Act through me. Give my life.
Więc... Czy uda się? Chyba tak, chyba już się uda. Ci tu też stoją, bo on, on, on bije ścian, no nie. No właśnie, czasami ta gra potrafi być tak frustrująca.
I'm ready.
Ta też tutaj stoi, nic nie robi, bo po co by coś robić? Niech sobie rzuca. Tutaj przyszedł duży kolega, ale na szczęście chyba... Nie, no, no po co? Po co? Po co ona tam strzela dalej? <laughs> No nie. Dalej strzela, dalej strzelaj, proszę. Proszę, strzelaj dalej. Tutaj pójdzie wieżyczka. Wiem, że strasznie narzekam, ale no. no. Ale bardzo lubię narzekać na tą grę. E, tutaj postawimy bramę. Bramę rzadko raczej używam, ale myślę, że możemy w tym wypadku użyć. Myślę, że nam się przyda może nawet. Z odrobiną szczęścia nam się naprawdę przyda. Chociaż ja zazwyczaj nie robię tych bram, bo one są, one mają mniej życia niż, niż zwykłe barykady. No jedną trzecią mniej życia niż, niż, niż trzy takie. I on zaraz ginie. Dobra, dobra, tak, tak, wiem, że się bijesz za rękę, ale nie musisz mi tego mówić. Wizargo w tamtą stronę też poszedł. Nie będziemy go już tu raczej potrzebować. Raczej sobie tutaj damy radę. E, tylko podeślemy tę jedną łuczniczkę jeszcze. I bazar. E, bazar zrobimy. O, to jest idealne miejsce na bazar.
A dlaczego? Bo bazar też boostuje produkcję jednostek tutaj. A więc pod czwórkę go sobie ustawimy. No i wiadomo, jako że tutaj w pobliżu jest kamień i też drewno, to też nam będzie boostować produkcję tych, tych dwóch poz. Jak się zbuduje, to wam pokażę, jak, jak bazar działa. On działa trochę inaczej niż They Are Billions. Znaczy to, <laughs> to dużo inaczej niż They Are Billions. W They Are Billions on działa kompletnie inaczej. E, zaznaczamy ich sobie jako, jako drużynę, jako jedną armię, jako jedną drużynę, drużynę naszej armii.
Of course.
Dobra, to stawiamy. Jest, tylko teraz musimy jeszcze czyścić tej okolice. E, ja bym tutaj postawił... O, to. Przyda nam się z pewnością. No, ulepszymy te domki najpierw, nie będziemy nowych stawiać, bo mamy dużo drewna. Drewno tutaj nie jest problemem tak naprawdę. A w They Are Billions chodziło o drewno jest, jest, jest dużym problemem, bo nie ma, nie ma między innymi tych wzmocnionych zbieraczy, <laughs> tak, zbieraczy drewna, no, no drwalów, wzmocnionych drwalów nie ma. Więc to, to faktycznie jest problemem. Ale nie w tym przypadku. Eee, dalej nie wiem, czy na Horrific, czy na Horrify. Ho, no dobra, przerażający, nie? Przerażający tak jest ten poziom trudności. Eee, czy na drugiej hordzie, podczas drugiej hordy, czy, czy już chodzą, czy już przychodzą grube byczki? Bo grube byczki to są naprawdę, są naprawdę ostre. One są ostre. One są bardzo ostre. One, one nie, one nie, one nie przebierają w środkach. One, one naprawdę to są, to są takie, to są takie byczki. Jeszcze teraz są mocniejsze, bo mają armor. Więc na przykład w Rebelii, kiedy, gdzie nie ma kuszniczek, w Rebelii nie ma różniczek, zamiast tego są hunterzy, którzy mają troszeczkę większy atak speed, ale mają dużo mniejsze obrażenia. Mm. Na, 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 na Discordzie, na Discordzie Age of Darkness napisałem sugestię, aby dać im perka, że, że zadają sto procent więcej obrażeń, jeśli są, e, jeśli są, nie, to było chyba plus pięćdziesiąt procent obrażeń, jeśli są w wieżyczce, a i do tego jeszcze zwiększony zasięg, bo oni też mają mniejszy zasięg niestety, co mnie boli w serduszko, bo te, te jednostki mają naprawdę potencjał na to, żeby być, żeby być naprawdę dobrymi jednostkami, no ale niestety nie zanosi się na to raczej, na razie. Dobra, tutaj te dwie łuczniczki sobie raczej poradzą, tylko tutaj, o, coś takiego. E, czy zrobił się bazar? O właśnie, jak widzicie, teraz tutaj e, każdy, e, ka, co, ka, nie są to nasze surowce, prawda? To, no, to nie nasze surowce nie są, ale tutaj się produkują osobne surowce. Możemy sprzedać te surowce, które się wyprodukują, albo je kupić. Więc moim zdaniem to jest całkiem, całkiem fajny system, e, który tutaj czy, e, zapobiega. E, czy tutaj mamy jakieś łuczniczki? Oczywiście, że nie, więc więcej łuczniczek poproszę. Tutaj weźmiemy. Więc tutaj już będą. E, ulepszamy więcej tych domków. I, i nie no, no tutaj, to, to, tutaj to oni sobie poradzą raczej, szczególnie jak mam tutaj e, Wizarga, Wizarga, Wizargo, nie wiem jak to się wymawia. E, czy to zamierzasz użyć? Dobra, użył tego. Tylko bym chciał, żeby... A dobra, już trudno, to ty mi się tu zajmij. I tu jest żelazo. Tu jest żelazo, więc super. Super, że tu jest żelazo, naprawdę nam się przyda. E, dobra.
E, was wyślemy tutaj, wyjdziecie tu. Tych dwóch... O, tutaj się zaszyję i postawimy tutaj na przykład taką podwójną bramę. E, I w sumie to wyślemy tutaj jeszcze też jedną łuczniczkę. Wy stoicie tutaj i nic nie robicie.
I'm ready.
I wyjdziecie tu. A tu jest jeszcze kamień, o. A, to co, przegrupujmy się tutaj.
Not.
E, bo chciałbym ten kamień zdobyć. Bardzo bym chciał ten kamień. I możemy też ulepszyć kolejne domki. Jak ulepszymy już wszystkie domki, to jak dzisiaj mamy jeszcze zapas dwudziestu pięciu jedzenia, więc to jest naprawdę dobry zapas.
Upgrade complete.
O, zabili nam, zabili nam jednego kultystę. Dobra. Raszować, raszujcie wszyscy. Wszyscy trzeba ich zraszować i wygramy to. E, a gdzie są ci, gdzie te wszystkie łuczniczki? O, dobra, tutaj są chyba.
Something for me.
Ale czy wszystkie? Nie jestem pewien. E, I mamy znowu jedzenie. Dobra, to tutaj jeszcze jakiś budyneczek. No i teraz, no właśnie, teraz też pierwsze e, pójdziemy po ten kamień, który tutaj jest. E, nie musimy się śpieszyć, bo mamy jeszcze dwa dni.
Archer ready.
Niecałe dwa dni jeszcze mamy, no półtora dnia mniej więcej nam zostało e, do hordy następnej, więc to jest dużo czasu.
Upgrade complete.
No spokojnie za ten czas sobie tutaj wszystko zrobimy, co musimy zrobić. E, dać sobie radę. Dobra. I R. Pod R mamy tutaj nasz, e, nasz fishing, fishing hut. I Wizargo może teraz coś zrobić tak. O, i atakujesz, chłopie. Dawaj, dawaj, raszuj ich. O, idealnie. Ale ich rozwalił. No, proszę bardzo, Wizargo tutaj najlepszy. E, postawmy tutaj to. Okej. Wiem, że ja bardzo często stałem, bo tutaj już jest jeden. E, tutaj też kolejny jest. No ale ja je bardzo lubię, bo ja lubię widzieć.
What now?
Wy wchodzicie tutaj, lubię widzieć, co, co się dzieje na mapie. Oni teraz są w środku i mają tutaj całkiem niezły zasięg. Stawiamy tutaj też wieżyczkę. No, nie chcę tutaj grać jakoś super hardkorowo, prawda?
Ready when you are.
Czyli raczej się nie spodziewajcie po tej grze, że będę jakieś super taktyki bardzo ważną rzecz. O nie. O, to jest zapewne...
Archer ready.
Jeszcze tego nie widać. O właśnie, Elite Nightmare.
Igmart.
No to mi trochę krzyżuje plany. Mam, miejmy nadzieję, że to nie jest Żygun. Jeśli to jest Żygun, to pozostaje nam się tylko zesrać, bo tutaj tego kamienia nie weźmiemy. Bo z Żygunem nie mamy szans, z elitarnym Żygunem mam na myśli. Elitarny Żygun jest dla nas zbyt mocny w tym momencie. Więc jedyne co nam pozostaje, to po prostu się tutaj nie zbliżać. Jak będziemy mieli e, kuszniczki... A, dobra, już tutaj mamy nawet to w polu widzenia. E, wyślę tutaj jeszcze jedną kuszniczkę.
What now?
I on tutaj za chwilę powinien przyjść. Uwaga, no tutaj się za chwilę pojawi, już się pojawił nawet. Eee, I czy... co to jest?
Bring salvation!
I myślę, że tutaj podeślę Wizarga. Już się będziemy chyba prze, przenosić się, myślę, już będziemy na, na, na pikinierów zamiast kultystów. Robimy się nowi. O, tutaj, tutaj mamy ich dużo. Wizargo może zrobić tak.
I jak teraz zabiję kilku, to się też podleczę od razu. Zapalamy tutaj to drewienko, które sobie tutaj stoi. Możemy też to zresearchować. I ja bym chciał też Refined Quarry, chociaż tam nie pomoże z tym, to teraz by mi się bardziej przydał income większy. A no co tutaj chodzi? Nie jestem pewien. E, na pewno to nie jest ten najsłabszy, bo to ci najsłabsi to są tylko na, na tych, na tych terenach zaraz, zaraz przy bazie. Ale moglibyście już go zabić, dobra? Zabijcie go, dobra. I wybronili się mniej więcej, ale ja tutaj odbuduję to. I tutaj można by zbudować... E, halo? Chciałbym... Ale czemu nie mogę? Dobra, zrobimy tak. Czy teraz mogę? O, teraz mogę. Dobra, i zrobimy tutaj coś takiego. No i oni też mogą tutaj pójść po to żelazo. Raczej sobie poradzą. E, ich stargetujemy na najmocniejszych. No tutaj... Ojej, oj. Ojej, oj, tutaj są, tutaj są, tutaj przyszedł ten gruby, ten, ten, ten duży gracz. Dobra. E, ty się cofnij. Kultysta nam zabił nawet. E, czy zdążysz uciec? Dobra, zdążyła uciec. To by się tu przydało tak za dwóch kolejnych, albo nie, pikiniera. No tutaj...
Our buildings are under attack.
Dobra, chyba nawet może być. E, to podpalmy. Ale o dziwo nie było żadnego powiadomienia o tym, że on tutaj atakował. Chociaż może było, po prostu go nie widziałem może. Dobra, teraz sobie robimy coś takiego. Naprawiamy wszystko, co możemy. I wycofujemy, żeby głupio nie poginęli. I możemy ich teraz znowu skontrolować.
Master in the making.
E, tutaj robimy coś takiego. Ok, czy możemy coś sprzedać? Możemy tutaj posprzedawać co nieco. E, no tutaj nic, nic nie... To musimy zresearchować. Tutaj podeślimy tego pikinierka. A, i to jest co? A, dobra, to jest... Naprawdę to jest elitarny crawler? Jego chyba nawet już, już tysiąc pięćset H P. sześćdziesiąt damage'a on zadaje. A kultysta ile ma H P?
He calls upon me.
siedemdziesiąt sześć, on ma osiemdziesiąt dwa, ale on ma też armor. No i tutaj jest też taki problem. Eee, nie wiem, zobaczmy. Eee, nie. Nie czy ten triage ten. Zobaczymy w sumie, zobaczymy. Zresearchujemy go sobie, postawimy e, i się przekonamy, czy faktycznie tak jest, czy może on już...
Research complete.
Nie, bo on nie, nie ma na razie opcji oprócz, oprócz wrzucenia do bazy na, na, na zrestaurowanie armora. Oj, oj, oj. Tutaj przyszedł on, ten ref. Dobra, tutaj postawimy coś takiego. I tutaj mamy to mniej więcej ufortyfikowane, obronione też. Więc jest chyba, jest chyba ok na razie. E, tutaj też wsadzimy dwie łuczniczki dodatkowe. I, i a, wy właśnie tu, ty właśnie tu. Co, jak ty, jak ty tam biegasz? I chyba obronione. E, jeszcze E-Sighta, tak? To jest E-Sight? Nie, to jest Furia.
Furia zwiększa, e, to zwiększa. Znowu drewno? Naprawdę? Znowu nam drewna brakuje. Nie, no to jeszcze tu postawimy. Też zastanawiam się dlaczego, bo mamy sto inkoma ponad. A sto inkoma to jest naprawdę solidna liczba. E, gdzie teraz pójdziemy? Myślę tutaj. I możemy też pierwszą e, kuszniczkę zrobić, ale kuszniczek na razie nie będę robić, myślę. A zrobimy je, już, zrobimy je w nocy. W nocy je zrobimy. Na razie bym też e, chciał dobudować więcej domków. Ale też trzeba uważać, bo kuszniczki już potrzebują jedzenia, żeby je tworzyć. Więc to nie ma tak łatwo z nimi. Oprócz tego oczywiście, że tyle kosztują. To ile? No prawie dwunastu kultystów to jest jedna kuszniczka. Jak ze skutecznością? No moim zdaniem zdecydowanie kuszniczka jest lepsza. Triage ten, teraz researchujemy. Tych dwóch też tutaj możemy odesłać, bo jak... A nie, oni już mają chyba full pancerz, no to nie, to nie. Myślę, że niech już tam idą. No i to ile? dziewiętnaście jedzenia, nawet niezła liczba. Tutaj mamy takiego farta, że jak widzicie, to jest całkiem otwarty teren. No to, to jest i fart, to jest tak naprawdę i, i coś dobrego, i coś złego, więc w sumie a, ja bym chciał tutaj odkryć, jakie są, no tutaj na pewno, tutaj, nie wiem co to jest do końca, ale tutaj na pewno można się zabudować.
Can't you hear it?
I, i, i magazyn? Nie. Może farma? Nie, ulepszonej farmy? A dobra, już możemy. Nie zapisz... Aha, mam tylko kilka save'ów. Dobra, to nie. I jakby co, to jak się wyjdzie do menu, to też od razu jest autosave, więc save'y to są, save'y to są takie, że możemy później wczytać, nie? Ale tak naprawdę to tak nie działa, bo jak się Alt F cztery wciśnie, to można wczytać później od, auto, od ostatniego autosave'a. Ja to używam, szczerze mówiąc, i to dlatego, że no <laughs> w ogóle pathfinding w tej grze to jak na razie, jak na, jak na ten etap gry jest słaby. Jest naprawdę słaby. Ale wiadomo, no to jest alfa. To, tak, to jest jeszcze w alfie. Gra, chociaż już jest blisko, zobaczmy, które to już jest. Które to już jest. Zobaczmy tutaj. Uwaga, które to już jest. No to już jest wersja osiem kropka zero, więc no już jesteśmy, już jest blisko tak naprawdę pełnej wersji. Ale dobra, jesteście tutaj, to ruszamy.
Hey, don't touch the there.
Ale wiecie co, myślę, że tak naprawdę tutaj zakończymy. Więc ja zapisuję grę. I mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to byłbym bardzo miły, gdybyście zostawili łapeczkę w górę, a jeśli się podobają wam się moje filmy, gdybyście również zostawili subskrypcję. A ja wam oczywiście życzę miłego dnia i pa pa.